Cześć, witam was bardzo serdecznie, tutaj Maniak, a przed wami kolejny filmik z Call of Duty Modern Warfare trzy yy, i niestety Moab. <laughs> Nie, oczywiście, że nie. Yy, znaczy, stety Moab, niestety Moab z M P siedem. Yy, jako iż do, dochodziłem już, no, miałem, dostawałem szału po prostu z yy, wbijaniem Moabów na zwykłych mapach, na Foundation yy, i, i tej nowej. Pomyślałem, że dobra, wezmę ten M P siedem, znubię się, trudno już, walić to, znubię się. Znaczy właściwie to chciałem nabić trochę wyzwania, bo ogólnie ja teraz każdą broń biję na złoto, więc y, to był taki główny powód na początek. Ale y, no wyszło jak wyszło, wbiłem Moab. To będzie szybki filmik, gdyż zobaczyłem, że nie ma sensu dawać właściwie całych wideo, tylko wideo już z Moabem, y, z akcją Moabową, więc właśnie to jest ta akcja. Oczywiście znowu mapka Aground na Face Off. To jest mój pierwszy ofensywny Moab. Jak widzicie, dużo biegam i, i ogólnie no tutaj dużo szczęścia. Dopiero specjalista, ale w ogóle tego Moaba nie, nie, nie drgnęła mi powieka, że tak powiem, nie chowałem się, nie, nie, nie kombinowałem, po prostu biegałem i zabijałem. Tak, wiem, tak się powinno wbijać Moaba z każdą bronią, ale no niestety nie jestem aż taki pro. Co muszę przyznać, M P siedem to straszne, straszne O P. Niesamowite O P. Tą bronią można spokojnie właśnie wbijać Moaby. A C R chowa się przy tej broni na wbijanie Moabów. Więc jeżeli ktoś uważa, że wbijanie Moaba A C R-em to nubskie wbijanie Moaba, to, to współczuję gościowi, bo no, z tą bronią jest trzy razy łatwiej niż z, niż z A C R-em. Co nie znaczy, że A C R-em też jest jakoś trudno. Jest gorzej, dlatego że ta broń jest dość wolna w porównaniu do tej, znaczy dość, jest dużo bardziej wolna. Jeszcze miałem takie szczęście na tej mapie, że jak widzicie, jest mnóstwo snajperów, którzy nie potrafią mnie trafić. Jak, jak słyszycie, w kółko strzela mi ktoś z Dragunowa, ja kolesia nie widzę, dlatego że nie mam tutaj yy, strzelca. Mam, Boże, mam strzelca, zawsze mam strzelca, tylko nie, oni mają asasynów, więc ja ich nie widzę. Ale yy, no po prostu są żałośni, no po prostu nie mogą mnie zabić. Ja tutaj z tą M P siedem no czuję zamieszanie, no bo snajper V versus M P siedem, no to jest mała szansa przeżycia, chyba że no Pro, Elo, Quick, Quickscoper, no to ewentualnie wbije, wbije właśnie przeciwko, no zabiję takiego kolesia z M P siedem, takiego jak ja, takiego nuba.
Yy, no więc tak miałem właśnie szczęście, że mnie tutaj nie mogli trafić, a ja ich tutaj spokojnie wycinałem. Yy, problem jest taki z tymi snajperami na tej mapie, że strasznie dobrze się kamuflują. Nie widać ich, no. Muszę się dobrze przyjrzeć, zanim ich zobaczę. Szczególnie kiedy jeszcze strzelec nie pokazuje mi. Tutaj jednego kogoś pokazywał. Yy, ale, ale reszty tych dwóch snajperów nie. Więc no... Nie. A, jednak, jednak pokazuje, chociaż czasami wydaje mi się, że nie. Wydawało mi się, że nie pokazuje, chociaż nawet celowałem na typa, no ale dobra. Yy, jest jeszcze akcja taka, że niestety odpaliłem tego Moaba, na szczęście, yy, ale <laughs> skończy, zapomniałem, żeby nie zabijać typka, było cztery tysiące dziewięćset, to jest ostatni moment w ogóle, żeby tego Moaba wbić na tej mapie. Ja tak zawsze przed końcem meczu jakoś wbijam. Dziwna rzecz, dziwna rzecz. Widzieliście, te trzy kule mi zostały i na trzy kule kolesia zdjąłem. Tu chyba jest Moab. Nie, jeszcze nie. Tutaj taki moment, co czekałem lekko, bo nie wiem. A, tu jeszcze szczęście. Tutaj znowu glitch headshot, czy jak to się to nazywa. W każdej chwili tutaj mogłem się spodziewać kulki od snajpera, gdyż oni strasznie się czają, ale już mam tutaj Moab. Yy, typek nie, nie zdążył przycelować. Tu się zastanawiałem, czy odpalać i właśnie to jest, tu popełniłem błąd, bo tam to było cztery tysiące dziewięćset na pięć tysięcy punktów, więc tutaj niepotrzebnie zabiłem typa. A nie, to nie byłem ja w sumie, to jeszcze koleś. No, ale Moab jest, wybuch tutaj, o właśnie jeps sobie wybucha, więc yy, dzięki wam za uwagę. Dzisiaj jeszcze filmik wrzucę prawdopodobnie z mapki Oasis, yy, tej nowej mapki z kolekcji drugiej. Nie mam, nie wbiję na niej Moaba, nie ma na to szans żadnych, ale mam niezły, niezły gameplay, więc jeszcze możecie oczekiwać. W czasie meczu będę wrzucał te filmy, bo dzisiaj jak wiadomo półfinał Portugalia, Hiszpania, Portugalia for the win, Ronaldo for the win i oczywiście tutaj fanboy. Możecie mnie hejtować w komentarzach. Dzięki wam za uwagę i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Cześć.